Siema, tutaj Chungus i to jest poradnik, jak pokonać każdego moba w Goblin Cave'ach. Wiem, że już robiłem filmik kilka miesięcy temu o tej samej tematyce, ale pojawiły się nowe ataki u niektórych mobów i chciałem trochę nieco odświeżyć ten materiał. Dlatego też, jeżeli podobają Ci się moje filmy, to zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Wtedy będę robić więcej filmików tego typu. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić na mojego Discorda, link macie w opisie filmu. Możemy podzielić moby na trzy warianty. Zwykłe, czerwony i Nightmare. Nie będziemy omawiać wariantu czerwonego, ponieważ nie różni się on za bardzo od zwykłego. Nie ma innych ataków, tylko czerwone moby są jakby po prostu szybsze i mają więcej życia. Wszystkie moby, jakie możemy znaleźć w Dark and Darker, praktycznie robimy je w ten sam sposób, czyli podchodzimy, odchodzimy, czekamy, aż da atak dany mob i następnie podchodzimy znowu, żeby zaatakować. Pierwszy mob, Goblin Warrior, ma dwa ataki, góry na dół i od boku. Niektóre z nich mają też truciznę, która mocno zatruwa. Czarna wersja ma te same ataki, z tym, że jeżeli uderzymy w tarczę, to on od razu reaguje i uderza w nas. Kolejny ma dwa ataki, jedna to taka kombinacja, za to Nightmare'owy ma jeszcze w tym combo dodatkowy jeden atak. Goblin z kamieniami też ma dwa ataki. Pierwszy rzuca dosyć wolno, kastuje ten atak, drugi instant go wyrzuca. Czarna wersja, ten sam atak, tylko że nieco szybszy. Goblin Archer ma jeden atak tylko, strzela w nas. Czarna wersja, tutaj może wystrzelić trzy ataki, jeden po drugim. Kolejny Goblin Mag ma jeden atak, który wykonuje 4 razy, rzuca w nas takimi kulkami, a później, kiedy skończy mu się amunicja, kastuje te kulki. Czarna wersja, trzeba na nią uważać, daje 10 kulek i jeżeli w nas trafi jakikolwiek atak z nich, daje nam debuff na leczenie się. Ważne jest, aby w przypadku tego moba nie skakać, ponieważ kulki zaczną krążyć wokół nas. Możemy również te kulki zablokować tarczą. Skolopendra ma dwa ataki. Pierwszy to atakuje nas tak z bliska, drugi pluje w nas kwasem. No i trzeci można powiedzieć, że atak, ale to bardziej taka ucieczka. Jeżeli zadamy dużo HP, to ona odbiega od nas. Czarna wersja wyróżnia się tym, że po wyplunięciu tego kwasu zostawia ślady na ziemi. Małe pająki zazwyczaj respią się w 3 sztuki obok dzbanka, no i ten dzbanek należy zniszczyć. Czarna wersja, ten dzbanek różni się wyglądowo od nich i dodatkowo czarne mają taką właściwość, że jeżeli nas uderzą, to nas mocno spowalniają. To jest bodajże do 5 staków. Teraz duże fioletowe pająki. Pierwszy atak zazwyczaj jest takie pchnięcie w nas, można odejść po prostu do boku albo zablokować tarczą. I drugi atak uderza nas z bliska swoimi odnóżami. Czarna wersja to samo, tylko że szybsza.
Żuczek ma jeden atak, jest to plunięcie w nas i robi powiedzmy taki unik. Czarna wersja atakuje dwa razy i daje nam dużego slowa. I to, co wyróżnia od wcześniej wspomnianych małych pająków, to, że staki usuwają się od razu, a nie pojedynczo, tak jak to miało miejsce w przypadku małych pająków. Kolejny mob to nietoperz. Pierwszy atak zawsze rozpoczyna takim krzykiem i nakłada na nas debuff, ale on za dużo nie robi, tylko daje taki wizualny efekt. Czarna wersja to samo, tylko że po prostu uderza nas dwa razy. Ważkę robimy w następujący sposób. Podchodzimy, odchodzimy, czekamy, aż nas plunie tym swoim jadem i później znowu do niej podchodzimy. Czarna wersja, tutaj możemy się cofnąć i podskoczyć, ponieważ rzuca te ataki bardzo szybko. Czaszka, czekamy, aż pojawią się żółte oczy, wtedy odchodzimy do boku. Czarna czaszka, podobnie, tylko że wykonuje ten atak dwa razy. Ważne jest, aby na nią cały czas patrzeć i iść do boku. Mumia ma trzy ataki, uderza nas dwoma takimi klasycznymi swingami i trzeci leci w nas, wtedy odchodzimy do boku. I ostatni atak, jeżeli w nas trafi, to nie możemy się wtedy ruszać. Kolejny mob to zombie, każdy atak rozpoczyna od beknięcia w nas i ma dwa podstawowe ataki, podobnie jak mumia. Robimy go jak większość mobów, podchodzimy, odchodzimy, czekamy, aż wykona swój atak i następnie czarna wersja wyróżnia się tym, że wypuszcza trzy chmury. Ważne jest to, żeby nie wchodzić w te chmury, ponieważ zadają bardzo dużo obrażeń w przypadku czarnego moba. Następnie mamy maga. Mag ten atakuje w nas fireballem, może zasłonić się tarczą sam albo jakiegoś moba obok. Czarna wersja tą tarczę daje sobie i komuś. Szkieleton Champion ma trzy ataki, najlepiej poczekać, aż wykona combo, może wszystkie robić oddzielnie, ale najlepiej poczekać, aż wykona wszystkie i wtedy dopiero zaatakować. Czarna wersja jest o wiele szybsza, no i tutaj przydaje się chase'owanie, czyli stanięcie na punkcie, gdzie dany mob nie ma wstępu i bicie go po głowie. Kolejny mob to zwykły szkielet, ma dwa ataki, z góry na dół i od boku. Robimy go jak wszystkie moby. Nightmare'owy szkielet po prostu wykonuje z tego combo. Szkielet z tarczą ma jeden atak z góry na dół. Czarny szkielet, ten sam atak, z tym, że ma tarczę. No i na tą tarczę trzeba uważać, bo jak w nią uderzymy, to on nam odda. I dodatkowo jeszcze dostajemy damage od tej tarczy. Szkielet z włócznią ma trzy ataki. Pierwszy z nich to jest z góry na dół, drugi z nich tak w nas pcha, a trzeci uderza nas od boku. Wtedy wystarczy stanąć przy nim i kucnąć i popatrzeć się w dół. Czarna wersja to samo, z tym, że może wykonywać combo. I to jest taka fajna rada ode mnie, jeżeli będziecie blisko stać niego, to on wykonuje tylko ten pierwszy atak, żadnych innych już nie może. Szkielet ze Zweihanderem ma trzy ataki. Zazwyczaj pierwszy to wykonuje takie combo, później od boku i niedawno wprowadzony jeden atak zaczyna atakować nas po kostkach, wtedy wystarczy skoczyć. Nightmare'owy szkielet wykonuje zazwyczaj jedno combo i kończy go tym ciosem po kostkach.
Kolejny szkielet ma siekierę, potocznie zwany Thanos. Jest to niewątpliwie najtrudniejszy mob ze wszystkich z Darka. I ma dwa ataki, z góry na dół i od boku. Ten od boku robimy w taki sposób, że podchodzimy i kucamy. Natomiast trzeba patrzeć na to, aby być blisko niego, aby nie stać za daleko, ponieważ dostaniemy hita. Czarna wersja wykonuje z tym combo. I tutaj jeżeli gracie klasą z tarczą, ważne jest to, żeby tego ataku z góry na dół nie blokować, ponieważ on wykonuje później combo. Natomiast warto blokować ten drugi atak, który wykonuje od boku, wtedy nie ma problemu. Kolejny mob to jest łucznik, wykonuje dwa ataki, strzela jedną strzałką bądź dwoma. Czarny mob tutaj różnie, może strzelać jedną strzałką, może strzelać dwoma, może strzelać nawet trzema, więc trzeba po prostu je unikać od boku do boku. Z kusznikiem ma jeden strzał. Czarna wersja różni się tym, że przeładowuje szybciej i może was one-shotować, jeżeli gracie jakąś lekką klasą. I to wszystko w tym materiale. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do sekcji komentarzy, tam na te wszystkie pytania będę odpowiadać.